Hej, cześć, witajcie. Oto pierwszy odcinek na tym kanale. Czemu akurat pierwszy? Miałam inny kanał, ale z tego powodu, y, że się na nim nie wybijałam, to po prostu stworzyłam nowy kanał, na którym będę chciała nagrać M S P najbardziej, Gacha Life czasem, no i chyba t-, i może, może, no wątpię, wątpię, bo już dawno też go nie gram, ale jakbym już zachciała, to po prostu może wrzucę nawet jakiś odcinek, na przykład Bedwarsy lub coś takiego. Oczywiście podam mm, y, link do serweru na Minecrafcie, M S P to chyba każdy wie co to, można też wpisać po prostu same M S P wyskoczy. I również, um, co ja w to miałam jeszcze? Aha, i gacha, no to wiadomo, trzeba zainstalować na telefonie, da się na komputerze, ale na moim komputerze się tego zrobić nie da, dlatego też będę na telefonie, chociaż na telefonie też wychodzą lepsze screenshoty i tak dalej, bo potem trzeba wszystko wycinaniem i, i no. Zaraz wracam. Jestem, chciałam tylko drzwi zamknąć. No to tak, moja pierwsza wymianka to ja dałam buty H L zmienione za skrzydełka anielskie zmienione. Moim zdaniem się tutaj kompletnie nie opłacało, tym bardziej co tutaj. Skrzydeł, skrzydełka anielskie i za skrzydełka wróżkowe niezmienione, lekko zmi-, niezmienione, lekko zmienione, ale tak to się nie opłacało i one są jednak zmienione. Potem dałam buty Pixel za Inka. Potem Inka jeszcze dałam za Inka niezmienionego, co było ze mną nie tak. Jakby serio, nie rozumiem samej swojej głupoty. Dałam... Aha, nie będzie ten długi odcinek, tylko taki wstępny bardziej, gdyż... Ponieważ, że nie będę wy-, wy-, pokazywała wszystkich wymian, każda część będzie oddzielna, bo mam dużo wymian i też by było fajnie, jakbym miała nowe wymiany, wymieniała się i po prostu będzie więcej na odcinkach. Jeśli będę miała na jakieś du-, w miarę dużo wymian nowych, to po prostu to nagram. Jak na razie to ja będę tylko, yy, ca-, tą jedną całą stronę to z wami omawiać, a resztę będzie na kolejny odcinek i tak będę rozwijać, że jedna strona, kolejny odcinek. No to następnie dałam skrzydełka wróżkowe za topik zmieniony. Moim zdaniem się opłacało, bo wtedy jeszcze dawali sakury za właśnie topik. Następnie tak bardzo chciałam maskę kwiatową, która mi się w ogóle nie podobała wtedy, bo myślałam, że to ładnie po-, wygląda na postaci. Dałam sukienkę wiosenną, niezmienioną, legitną. Jakby wtedy jeszcze się nie dało robić klonu, więc no musi być legitna. Yy, dałam potem buty kwiatkowe zmienione, dostałam je za darmo i dałam buciki farmerskie za odwdzięczenie. Wiem, że nie opłacało się komuś, ale to nawet wymianka nie była, więc nie oceniajcie.
Za topik i tak dałam dużo osobie tych prezentów, animacji i tak dalej. i tak dalej. Ym, bo miałam ją serduszko. Następnie y, za te właśnie buciki dałam, znaczy ja dałam buciki za topik piżamowy zmienione. I w tych czas, w tym czasie, jak były jeszcze sakury warte, to tak, to się opłacało w miarę. Potem dałam koszulkę ink niezmienioną za drip niezmienioną. Yy, nie wiem, czemu ta osoba się tak odzwoniła. Nie, nie mogę jej tutaj pozdrowić ani nic, ponieważ nie ma jej niku. Sklepówki ominiemy i to chyba no, no chyba to na tyle. Więc ym, bajo.